No, witam Was wszystkich. Dzisiaj trochę o naszej akwarystyce, o naszych miejscach, w których najlepiej nam się kupuje. Wiem, że najlepszym miejscem, najlepszą metodą na dostawanie roślin i jakichś tam zwierząt są hodowcy właśnie z jakichś grup akwariowych po sąsiedzku. No ale mm, do sklepów też chodzimy. Ja mam trzy takie, które mnie nie zawiodły, do których mogę zaglądnąć, mogę odwiedzić. Pierwszym z nimi jest Aquaflor z Rudy Śląskiej. No, sklep bardzo fajnie wyposażony. Właściciel bardzo pomocny. Właśnie z tego sklepu mam akwarium, szafkę i pokrywę, cały zestaw. Jeżeli chodzi o roślinki i ryby, to również miałem z tego sklepu zwierzęta, ale to jeszcze w sto dwunastce. Następnym sklepem jest Altum z Bytomia. Taki mały sklepik akwarystyczno-wędkarski. On ma tam kanarki i wszystko, więc to nie jest typowy akwarystyczny sklep. Kilka zbiorników. Jeżeli chodzi o wystrój, no to duża część może powiedzieć, że taki sobie. Jednak dla mnie ważna jest kondycja roślin i ryb, które są w tym sklepie, oraz znajomość akwarystyki danego sprzedawcy. No tutaj jest bardzo fajnie. Ryby, które mam właśnie z tego sklepu, jeszcze nie miałem problemu, żeby mi jakieś zdechły. No a z sieciówek nawet przy sto dwunastce miałem już takie problemy i z, z Aquaela albo z Kakadu, więc tutaj naprawdę to cenię właśnie za to, że jeżeli kupuję ryby i nie padają mi po dwóch tygodniach, a mam te same gatunki, które już pływają w akwarium i żyją, no to znaczy, że ryby są naprawdę w dobrej kondycji. I tutaj może nie ma jakiegoś mega wyboru w rybach, ale ryby są zdrowe, rośliny też są fajne, więc to jest duży plus. No i ceny też nie są jakieś wygórowane, bo są przystępne. Warto zajrzeć, warto kupić.
i warto się rozeznać. Też polecam ten sklep. No i ostatnim, trzecim sklepem, który odwiedzam, gdy tylko mogę, jest Masson z Chorzowa. Sklep zoologiczny, który ma aktualnie bardzo duży dział akwarystyczny. No stąd wszystkie ryby, jakie miałem, nigdy nie miałem z nimi problemów. Zawsze były zdrowe, tak samo jak rośliny. Jeżeli chodzi o doradztwo, to też bardzo wysoki poziom. Jeżeli chodzi o sprzęt akwariowy, no to może nie są ceny bardzo wysokie, jakieś przesadzone, no ale najtaniej też nie ma. Przy dzisiejszych cenach to i tak fajne mają ceny. No ryby mają w bardzo fajnych cenach, bo naprawdę idzie wyhaczyć bardzo fajne ryby w okazyjnych cenach. To nie pojedyncze sztuki, tylko naprawdę. Tutaj duży plus. Atmosfera, ogromny wybór ryb. Samych zbiorników mają kilkadziesiąt, więc tu już jest naprawdę super. No jeżeli chodzi o inne sklepy, no to od czasu do czasu, gdy na przykład miałem powrót z wakacji i brak jedzenia, to musiałem się na szybko ratować właśnie kakadu albo jakąś inną sieciówką. No tutaj to niestety jest drożyzna. Jeżeli chodzi o ryby, to średnio. Jednym sklepem, który był bardzo fajny, też była niewielka sieciówka, w Bytomiu się znajdował, w Tarnowskich Górach bodajże, był Koziołek. Już bardzo, bardzo dawno go nie ma. To też była fajna sieć sklepów. Mieli kilka tych właśnie punktów, w których szło kupić. Bardzo fajne ryby w bardzo dobrych cenach, no ale niestety tutaj działania szefostwa prowadziły do tego, że biznes zdechł. Mam nadzieję, że moje ulubione sklepy nie dotknie żaden duży problem. Będą dalej funkcjonować, bo naprawdę warto. A poza tym mam zamiar, jeżeli będę gdzieś wyjeżdżać na jakieś wyjazdy do Krakowa, do Wrocławia, się przejść po tamtejszych sklepach i pooglądać, co tam jest ciekawego. No może nawet uda mi się coś zakupić. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie swoje ulubione sklepy, jakie polecacie. Tyle na dzisiaj. Dzięki i do następnego. Hej.